Powiedział pan, że kiedy jest się profesjonalnym sportowcem, to od początku trzeba myśleć o życiu po karierze. Nie wiedziałem tego, zaczynając grę w siatkówkę. Błądziłem po omacku. Jak pan błądził po karierze?
Kariera sportowca jest jak taki wielki, jasny płomień, który żarzy się bardzo jasnym światłem, ale szybko gaśnie. Mamy bardzo mało czasu. 20 lat mojego zawodowstwa, z czego 4 jeszcze jako liceum, więc tak naprawdę 16 lat dorosłego grania. I to mija jak pstryknięcie palcem. Dlatego trzeba z tyłu głowy mieć codziennie, że jest życie po życiu, że pewne okazje tracimy, będąc zawodowymi sportowcami. Możemy zarobić dużo pieniędzy. Nie wszystkim się to uda. Mnie uderzyło coś takiego, jak skończyłem grę, zaczynałem swoją przygodę z biznesem, usiadłem ze swoimi kolegami, których też jeden jest wspólnikiem i oni mówią do mnie tak: a ty młody, co sobie myślisz, że jak ty chcesz biznes zrobić? Ty masz teraz 36 lat, przychodzisz tutaj do nas, a my już zobacz, od studiów się znamy, w akademiku już zaczęliśmy jakieś plany, tyle lat mamy doświadczenia za sobą, kontaktów, znamy tych, znamy tamtych. Nie wejdziesz tak sobie do biznesu bez relacji. To nie jest takie proste, że masz świetny pomysł albo coś chcesz świetnego sprzedać i to będzie hulało. Trzeba się opierać na relacjach. No i to jest właśnie to, co tracimy, bo będąc zawodowym sportowcem nie jesteś w stanie aż zbudować takich relacji, jakie budowali inni. To jest oczywiście przykład. To wszystko też można obejść. Tak, ja zdaję sobie z tego sprawę, ale można tak generalizować.